Fragment opowiadania Pojechałem na wczasy, żeby użyźnić ich ziemię. Dzień dwa się zaczął jak dżemik w plastiku. Rano zmył z siebie pot i pięć śpiochów. Włożył się w krótki i w plusz zmak z kapturem. Zrobił poranną, wszamał na ciepło. Zamiast nijaki dziś wcisnął się w męski, sam sobie szepnął, że dobrze mu w brodzie. Zrobił przebieżkę w stronę namiotów. Ona mu dała gratis arsenał, dzban po kolońskiej, kilo czułości. On jej dał bukiet, płat własnej skóry. Żuła go wolno aż do wieczora, oddaj mi jeszcze jedną godzinę. Matkę przyłapał w samo południe. Stała przed lustrem, marząc o kwiatach. Wspiął się na nocną i na własne czubki. Chwilę był prosty, bawiąc się w drzewo. Wszczepił się piętą w lakier i drewno. Lustro zmieniło go w puszczę i echo. Potem zjadł drugie twarzą do wschodu. Rozlał się czując, co to kwitnięcie. Ziemia, na której stał, była wilgotna od ludzi. Myślał wtedy o wodach, w których się rodzi, z których da się kiełkować. Poszedł się umyć ziemi i masła, z rąk mu wyrosły maki bazylia. Działał, by wpłynąć z tafli w dno nocy, wlać się w materac, prysnąć dla matek. Każdy krok setki go zbliżał do wosku, dymu po zdmuchu, tymczas odlewu. W śnie go przyjęło pół z gołej świeczki, drugi sen w sumie nie zaczął się nigdy. On zaczął opuszkiem, a skończył na piętach. Był w nim tą chmurą, którą się wiecznie, a wieczną postuje w kopii dnia wczoraj, reszta scenerii była ta sama. Lądy od czasu i woda od żywych i brzeg, który był rozlany. Widział swój kontur, punkt bez oznaczeń, prawie bezludną skórę z przyszłości, stronił od słońca. Żeby być widzem, nikt go nie uczył, jak widzieć coś nocą. Patrzył, jak dziecko sunie po bliznach, wspina po rysach, szuka ucieczki z twarzy na tafli. Możesz na chwilę się zmienić miejscami. To był narrator czasu i wczasów. Siłą podmuchu, wolą typ silna, wcielił się w starca z nazwą bez daty. Z dziecka przez chmurę zamienił się w ziemię. Ciało miało równe dnom i rozkładom. Sto wodorostów rosło z paznokci, zgięć ala chęci i z dziurawych tkanek. Błękit plandeka była mu brzuchem, tłem do układów i przycisku koniec. Ona tu stała się mis gałęzatką. Może był nurek, może nurka ciało, może był świadek, a może nie było nic, tylko ten potop i matka, która myśli o kwiatach. Miał się na kącie i nos na powierzchni, oko na słońce, myśli o ptakach. Przeciągał strunę i nieuniknione. Widział, że tonąc weźmie z sobą wtedy i wszystkie sto muszli, z których pyta fala. Poczuł, jak dziecko zamienia się w wodę, a potem skroplone mu turla z policzka, jak krągli kosteczki i miażdży korony, gubi się w kształcie, sobie i czasie, jak znów jest samotny, bo dziecko to reszta. Dawno nie grałem w zmiany skupienia. Sen przybył rankiem i każdym kolejnym. Ona sprzedała noc za monopol, dziecko bawiło się w klasy z wydmami.